Chciałbym zaprezentować Sterboxa w funkcji wędrujące oświetlenie. Polega to na tym, że po podaniu impulsu na wejście po kolei załączają nam się określone wyjścia aż do pełnego załączenia. Oczywiście czasy te są regulowalne. Po określonym czasie od drugiej strony zaczynają nam się wyłączać poszczególne wyjścia. Jeżeli impuls zostanie podany na inne wejście, sytuacja będzie analogiczna z działaniem w drugą stronę. Idealne do podjazdów, do schodów, do przejść. Gdy zamiast wyłączników zastosujemy czujniki ruchu, system będzie cały zautomatyzowany i może nam załączać nasze oświetlenie w momencie, gdy zaczynamy wchodzić w określone pomieszczenia lub wjeżdżać na posesję. Funkcję tę można również użyć z dowolnego innego sterowania, z dowolnego innego panela, z dowolnej innej funkcji Sterboxa.